Gościem Dziennika Gazety Prawnej jest pan Andrzej Malinowski, prezydent Pracodawców RP. Dzień dobry.
Dzień dobry.
30 lat gospodarki polskiej po 1989 roku i 30 lat Pracodawców RP. Mówi pan...
Tak się zdarzyło.
<laughs> Często pan mówi, że warto i nawet trzeba być optymistą, jeżeli się prowadzi działalność gospodarczą. Czy w 1989 roku, kiedy się to wszystko zaczynało, był pan optymistą?
Ja mam inne powiedzenie. Ja uważam, że być w ogóle polskim przedsiębiorcą trzeba być urodzonym optymistą, bo to dotyczy całego otoczenia. Wie pan, że byłem rzeczywiście optymistą. Ja miałem już wtedy doświadczenia rządowe w tym okresie, więc widziałem, co się dzieje, a poza tym no, mogę panu zdradzić taką tajemnicę, nie wszyscy o tym wiedzą, ale już czas o tym powiedzieć. Bardzo blisko współpracowałem z znanym polskim przedsiębiorcą, panem Wilczkiem. I nie ukrywam, że część również mojej wiedzy znalazła się w tej tak zwanej ustawie. Mieliśmy okazję współpracować. On był wtedy ministrem, ja byłem wiceministrem, ale ta ustawa w ogóle powstała jeszcze przed tym, nim Wilczek był.
No właśnie, bo zmiany tak naprawdę zaczęły się pojawiać już w latach 80.
Tak jest, to było w czasie rządów premiera Rakowskiego, a mogę nawet dokładnie powiedzieć, że w czasach, kiedy pan Rakowski był wicemarszałkiem Sejmu, był lekko, tak można powiedzieć, odsunięty na boczny tor, myślał już o tym, co zrobić i żeby ta polska gospodarka rozwijała się i to w sposób taki bardzo dynamiczny. I tam powstała ta pierwsza ustawa właśnie, którą później znamy jako ustawę Mieczysława Wilczka i ona właściwie stanowiła ten impuls do działania. Począwszy od tych łóżek, później szczęk, proszę popatrzeć, jaka ewolucja, potem już były jakieś tam powiedzmy malutkie, powiedzmy firemki, aż do tego, co mamy dzisiaj. Ja sobie nawet na dzisiejszą rozmowę przygotowałem troszeczkę statystyki, bo tak jak mówię, statystykę wykorzystuję tylko dla dobrych celów. 30 lat to chociażby PKB wzrósł ponad dwukrotnie, więc proszę popatrzeć dalej. Wartość eksportu prawie czterokrotnie, dokładnie z 19 miliardów dolarów do 282 w 2018 roku. Dochody gospodarstw domowych są dwukrotnie wyższe. Ja już nie mówię o infrastrukturze, o drogach. Bodajże ostatnia cyfra to jest 300 tysięcy kilometrów, ale najważniejsze, że mamy wreszcie i autostrady, i drogi szybkiego ruchu i tak dalej, i tak dalej.
Znacznie też uległa na przykład struktura zatrudnienia. Proszę pamiętać, że w 1989 roku, czyli 30 lat temu, w rolnictwie pracował co czwarty Polak, a dzisiaj mamy właściwie taką strukturę, która jest zbliżona do tych krajów bardzo nowoczesnych pod względem gospodarki. Konkretnie w rolnictwie pracuje co dziesiąty Polak, a na przykład w usługach pracuje 6 na 10 zatrudnionych. To jest model, który charakteryzuje nowoczesne gospodarki.
No właśnie, byliśmy krajem głównie rolniczym, tak przynajmniej byliśmy odbierani, ale ta zmiana to z jednej strony legislacja, o czym pan też wspomniał, z drugiej strony pracownicy, czyli ludzie, którzy swoją pracę wkładają, również samozatrudnieni, również prowadzący działalność gospodarczą.
Tak?
Czy ta myśl, że osoby, które nie są pracownikami, tylko prowadzą swój biznes, potrzebują wsparcia organizacyjnego, już wtedy się pojawiła, już wtedy była taka świadomość, czy to jest wynik zdarzeń już po 1989 roku?
Historia mówi o następującym przypadku. Powstał rząd Tadeusza Mazowieckiego i ten rząd miał od samego początku poważny problem. Mianowicie miał do czynienia z dwoma wręcz zwalczającymi się związkami zawodowymi, Solidarnością i OPZZ-em. I w trakcie jednej z konferencji przyjechał do Warszawy ówczesny szef Międzynarodowej Organizacji Pracodawców z Genewy. Spotkał się na tej konferencji z ministrem Kuroniem i zadał mu bardzo proste pytanie, a dlaczego rząd dopuszcza do tego, żeby te związki wzajemnie się zwalczały, a między nimi nie ma na przykład organizacji pracodawców? Tak to się panu Kuroniowi spodobało, że zorganizował bardzo szybkie spotkanie z panem premierem Mazowieckim. Nawet podobno, jak mi później relacjonował pan prezydent, on był Szwedem, to nawet został podjęty przez premiera jakimś tam śniadaniem i zapadła decyzja, że trzeba budować organizację pracodawców. Tam były już takie różnego rodzaju zaczątki, to są dosyć szczegółowe historie. Niemniej w efekcie w nocy z 24 na 25 listopada 1989 roku powstała Konfederacja Pracodawców Polskich, pierwsza organizacja pracodawców w centralnej i wschodniej Europie.
No to w takim razie jak...
I teraz chcę panu odpowiedzieć jeszcze na drugie pytanie. Mówimy o pracownikach, bardzo ważna część, ale przede wszystkim to była niewątpliwie wielka determinacja polskich przedsiębiorców. Ja to muszę wyraźnie podkreślić. To znaczy, to właśnie ten optymizm, od którego żeśmy zaczęli tę rozmowę, bo nie było łatwo. Jeśli pan wspomina o legislacji, to pewnie będziemy jeszcze czas na ten temat powiedzieć, bo z tym otoczeniem do prowadzenia biznesu nie jest najlepiej w Polsce. Było i takie jakieś tego, to jest zresztą pewnego rodzaju fenomen trzydziestolecia. Ja nie mogę zrozumieć, że politycy Nie doceniają tego, że mają tak znakomitych przedsiębiorców, którzy są gotowi, jeśli stworzy im się warunki zawojowania nie tylko, powiedzmy, gospodarki krajowej, ale jesteśmy dzisiaj już bardzo poważnym uczestnikiem, partnerem w gospodarce globalnej i bardzo często swoimi działaniami próbują zarżnąć kurę, która znosi złote jaja.
Ale no właśnie, jak to się zmieniało w czasie? Czy od początku był ten problem po stronie publicznej, rządowej, czy...
Od początku to była wielka determinacja i wielkie oczekiwania związane z ustawą Wilczka. Gdzieś mniej więcej w latach 90., powiedziałbym tak bliżej 95-6 roku, proszę pana, żeśmy zaczęli obserwować wyraźne wtrącanie się i próba przejęcia tej inicjatywy przez bardzo skostniały aparat administracyjny, który no, stwierdził, przepraszam bardzo, ale dlaczego my z tego czegoś tutaj nie mamy, powinniśmy zacząć na to wpływać. Mogę panu powiedzieć to z pełnym przekonaniem, bo miałem znowu pewną historyczną szansę, mianowicie w 1996 roku pan premier Cimoszewicz powierzył mi misję zbudowania pierwszego znowu w centralnej wschodniej Europie Ministerstwa Gospodarki. Więc musiałem to wszystko połączyć, zintegrować, nadać temu określoną wizję. Premier Cimoszewicz zrozumiał, że nie można patrzeć na gospodarkę jako na podejście, niedobre jest podejście branżowe, tylko trzeba spojrzeć na to w sposób właśnie globalny. Zauważył te wszystkie elementy, te wszystkie przepływy, które między poszczególnymi branżami istnieją i stąd moja misja, która się powiodła i 1 stycznia, a właściwie 2 stycznia, bo pierwszy to było święto, 2 stycznia ruszyło pierwsze w historii Polski Ministerstwo Gospodarki.
I rozumiem, że w tym momencie jeszcze można było poczuć ze strony organizacji pracodawców, że jest chęć, jest wola po stronie publicznej, żeby współpracować.
Znaczy, ja już wtedy współpracowałem, mimo że byłem członkiem parlamentu i byłem po stronie rządowej, ja już współpracowałem z pracodawcami. Tutaj chciałbym podkreślić wyraźną rolę pana Waldemara Pawlaka, który rozumiał też potrzebę jakiegoś takiego uregulowania i ścisłej współpracy, powiedzmy, struktur państwowych z strukturami pracodawców i strukturami związkowymi i między innymi na drodze rozporządzenia wydał decyzję o powołaniu tak zwanej Komisji Trójstronnej. To było to ciało na szczeblu, na górze, na państwie, gdzie ścierały się te wszystkie różnego rodzaju poglądy
Czyli poprzednik Rady Dialogu Społecznego,
i to był poprzednik Rady Dialogu Społecznego,
której zresztą pan jest członkiem.
której jestem członkiem.
I jak to wygląda w środku w takim razie?
Źle.
Powiem panu źle, dlatego że po prostu my nie potrafimy wyciągać właściwych wniosków, proszę pana, z przebiegu zdarzeń z historii. Otóż kryzys Komisji Trójstronnej to był kryzys dialogu, dlatego że podchodzono lekceważąco do wielu różnych inicjatyw, działań, do działań legislacyjnych. To otoczenie do prowadzenia biznesu stale się pogarszało. Jak ja panu mówiłem, ciągle nie mogę, jako były polityk, ciągle nie mogę zrozumieć moich kolegów, dlaczego tak oni patrzą, powiedzmy, na tę gospodarkę. Patrzą często z zawiścią, podpuszczani zresztą przez tych, którym się pracować ciężko nie jest, bo daje się przykłady przedsiębiorcy, który jeździ, powiedzmy sobie, dobrym samochodem, tylko nie jeździ dla przyjemności, tylko jeździ dlatego, że ten samochód jest dla niego narzędziem, powiedzmy sobie, pracy i często musi pokonywać bardzo duże odległości i być za każdym razem w dobrej dyspozycji i kondycji fizycznej. Niestety muszę powiedzieć, że próbowaliśmy na poziomie Komisji Trójstronnej rozwiązywać wiele rzeczy. Część nam się udało. Muszę powiedzieć, że między innymi takim przykładem bardzo pozytywnym był pakt antykryzysowy, który udało nam się trochę późno, ale udało nam się wynegocjować. Znowu nie ze wszystkimi związkami zawodowymi. Wspominam tu bardzo dobrze współpracę niestety z nieżyjącym już Janem Guzem, szefem OPZZ-u, który był bardzo otwarty na różnego tego typu propozycje. Natomiast jeśli chodzi o kwestie konsultacji społecznych i tak dalej, to wyglądało to bardzo różnie. Jeśli byli to ludzie, którzy rozumieli ten problem, bo takim na pewno człowiekiem był Jerzy Hausner jako wicepremier, który widział, że staramy się go wspierać w jego propozycjach różnego rodzaju reform. Takim człowiekiem również był późniejszy minister gospodarki Waldemar Pawlak, który jakby już jako wicepremier i minister gospodarki zdawał sobie sprawę z tego, co ten dialog może ewentualnie przynieść, to było dobrze. No ale później niestety to zaczęło się pogarszać. To spowodowało, że można powiedzieć, w Komisji Trójstronnej zastrajkowały ZwiązkiZawodowe, które tę komisję puściły i żeby ten dialog ratować, zdecydowaliśmy się po ciężkiej zresztą pracy i przy inspiracji pana prezydenta Komorowskiego doprowadzić do uchwalenia przez Sejm i do podpisania przez pana prezydenta w ostatnich, można powiedzieć, dniach urzędowania ustawy o Radzie Dialogu Społecznego.
RadaDialoguSpołecznego to także legislacja. Mówi Pan o trudnej współpracy. Rozumiem, że obecnie ta współpraca nie jest taka, jakby Pan oczekiwał. Jak to się przekłada na prace legislacyjne i jakość przepisów, które potem są również proponowane przedsiębiorcom, znaczy które obejmują przedsiębiorców?
Pewnie znakomity DziennikGazetaPrawna, która, chcę panu powiedzieć, ona towarzyszy mi zawsze po porannej kawie, to nie jest żaden tego, ale czytam 4 gazety, proszę pana, więc Rzeczpospolitą, z którą współpracuję blisko, gazetę, Czytam Puls Biznesu i oczywiście Gazetę Wyborczą, bo chcę mieć pełny przegląd, tak żeby dziennikarze już o godzinie 8 mogli zadzwonić i zapytać się mnie o pewne rzeczy, o których piszą.
Bardzo miło.
Więc chciałbym powiedzieć tak, że z tą władzą to jest taka jakaś dziwna historia. Otóż na początku, kiedy mówię w tej chwili o tym okresie już dobrej zmiany, to myśmy to wyceniali, że mniej więcej tak 40% powiedzmy tych konsultacji jakby nam uciekało, wie pan, z naszego obszaru tego. To są różne chwyty, które władza stosuje.
Czyli sposoby na pomijanie państwa, tak?
Wypuszcza, tak, na pomijanie, wypuszcza się na przykład posłów, robi się projekty poselskie, jakoś nie wiem, ciągle nie mogę tego zrozumieć, zresztą jako były parlamentarzysta, dlaczego również ważne dla polskiej gospodarki projekty poselskie nie powinny podlegać również, prawda, procesowi konsultacji. No ale tak się dzieje. Szczególnie te projekty, które są wkładane na forum Wysokiej Izby, prawda, na skutek inspiracji, powiedzmy, rządowych. To tak później zaczęto, myśmy oceniali, że to dochodzi już do 60, powiedzmy sobie, procent. Czasami myśmy się dopiero rano dowiadywali, że raptem się pojawiła jakaś ustawa nieskonsultowana, bo projekt poselski już była, prawda, uchwalona, poszła do Senatu i właściwie już nie można było nic tutaj zrobić i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj, jeśli pan pewnie rozmawia z przedsiębiorcami, to pan wie, że dzisiaj polski przedsiębiorca skarży się na trzy zasadnicze rzeczy. Ale najważniejsza w tym to jest kwestia otoczenia do prowadzenia biznesu, tego całego, wie pan, tych różnych zmian, którymi jest zaskakiwany, a jak pan wie, w Polsce żaden prokurator nie przyjmie do wiadomości, że ktoś nie mógł przeczytać czegoś, o czymś nie wiedział, powiedzmy, i tak dalej.
Domniemanie znajomości prawa.
Więc właśnie, to jest kwestia pierwsza, to jest otoczenie. Drugi problem to jest niestety nakręcająca się spirala kosztów. No i trzecia to jest sytuacja, jeśli chodzi o rynek pracy, czyli zatrudnienie. To są te trzy największe bolączki na dzień dzisiejszy polskich przedsiębiorców.
Czy pomimo tej trudnej sytuacji, jeśli chodzi o dialog, o pomijanie Rady Dialogu, czy w ostatnim czasie powstały jakieś projekty, zmiany, które potem stały się prawem, które poprawiają sytuację przedsiębiorców?
Proszę pana, powiem panu teraz rzecz bardzo ciekawą. Otóż z uwagi na czasami nawet, ja bym powiedział, arogancję strony rządowej w tej kwestii, mamy szczególnie, ja mogę to powiedzieć, ponieważ ja w dalszym ciągu zajmuję się obszarem polityki gospodarczej rynku pracy. Mamy cały szereg wspólnych uchwał, które potem przechodzą już na posiedzeniu plenarnym strony społecznej, czyli pracodawcy związków zawodowych. Znajdujemy tutaj możliwości do porozumienia się, czyli to jest też dowód na to, że doceniamy naszych pracowników, których reprezentują ZwiązkiZawodowe i mamy całkiem pokaźny pakiet tego typu uchwał, które potem zostają przyjęte już na posiedzeniu plenarnym Rady Dialogu Społecznego. Ale bardzo byśmy chcieli, żeby również posłuchano nas także w tych kwestiach stricte gospodarczych. Przecież co ja będę panu mówił?
Historia dotycząca zamrożenia cen energii elektrycznej. Mówiliśmy od samego początku, nie słuchano nas, a potem trzeba było tę ustawę, proszę pana, praktycznie dwu czy trzykrotnie, prawda, poprawiać i to do dzisiaj to nie jest jeszcze w porządku i tak dalej. I mógłbym znaleźć takich przykładów tysiące. W związku z tym korzystam z tej okazji i apeluję do rządzących, żeby się jednak obudzili, żeby pamiętali, że ta gospodarka to nie jest tylko ich domena, ale to jest nasze dobro wspólne. A my mamy prostą zasadę. My sobie damy radę, tylko nam nie przeszkadzajcie.
Panie prezydencie, domykając klamrą jakby naszą dyskusję, korzystając z pana doświadczenia wieloletniego w środowisku gospodarczym, ale również w tym środowisku rządowym, czy też w parlamencie. I jest pan również doktorem nauk ekonomicznych. Niektórzy stawiają taką tezę, ja ją przewrotnie trochę przytoczę, za komuny było lepiej. Czy za komuny było lepiej?
Proszę pana, nie było lepiej. Ja mam określone doświadczenia także, wie pan, zawodowe. Przede wszystkim mieliśmy utrudniony dostęp do całego szeregu środków. Za tak zwanej komuny, wydaje mi się, w ogóle nie rozumiano gospodarki. No wie pan, jeśli nakreślimy sobie jakikolwiek minimalny poziom, to być może jest wielu jeszcze zadowolonych, no ale polski przedsiębiorca chciałby zawsze być do przodu, chciałby wyprzedzić konkurenta, chciałby mieć nieograniczone możliwości rozwoju swoich pomysłów, dobrej współpracy z pracownikami. Tego tam nie było, wie pan. Wydaje mi się, że ci ludzie, którzy wtedy odpowiadali za ten obszar gospodarczy, no nie wiedzieli, co z tym zrobić, czego dowodem były półki sklepowe, możliwości gospodarstw domowych. Ja jestem, wie pan, już człowiekiem schodzącym z tej sceny. Pan jest młodym, więc pan nie pamięta, jak się przychodziło do sklepu i patrzyło się, był ten tak zwany swoisty ocet. Ja pamiętam kartki, zresztą chcę panu powiedzieć, że miałem przyjemność jako w tym czasie wiceminister rolnictwa i gospodarki żywnościowej znosić kartki na mięso. Decyzją pana kartki.
Kartki jeszcze pamiętam. <laughs>
Tak, kartki jeszcze pan pamięta, więc to świadczy o tym, że to nie było tak, jakbyśmy do tego. Być może sytuacja wielu ludzi była bardziej stabilna, być może właściwe było wtedy powiedzenie, czy się stoi, czy się leży, to tam, to się powiedzmy należy i tak dalej, ale to nie o to nam chodzi. Wie pan, znaczy my uważamy, że to jest taka grupa społeczna, której zależy na tym, żeby być mocnym, silnym, zwartym, gotowym do kolejnych wyzwań i mówię, tylko prosimy, żeby nam nie przeszkadzać i nie utrudniać nam tego.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Życzę tego właśnie, czego pan również sobie życzy, czyli nieutrudniania i jak najlepszego dialogu ze wszystkimi stronami społecznymi. Gościem Dziennika Gazety Prawnej był pan Andrzej Malinowski, prezydent Pracodawców RP.
Dziękuję.